Release the Kraken! Witajcie, zapraszam dziś na film, właściwie z rozpakę chłodzenia tego tutaj, czyli Kraken Z73 z wyswietlaczem LCD, który oryginalnie wyląduje u mnie na karcie RTX 3080, jak tylko oczywiście będą na stanie, może przed świętami. Ale na tą chwilę, póki i tak czekam, no to ona wyląduje, to chłodzenie na moim EVGA RTX 2080 Ti, więc, ale to powiedzmy, że będzie w kolejnym filmie. W tym zrobię tylko rozpakę samego chłodzenia. Zobaczymy, co jest w pudełku, jak to wygląda. Jeżeli będziecie zainteresowani, jak mówiłem, wydajnością tego chłodzenia na karcie graficznej, to zapraszam do kolejnego filmu, który pojawi się na kanale u mnie wkrótce. I tam dokładnie rozbierzemy tego RTX-a. Pokażę, gdzie powinno się zamontować radiatorki i jak chłodzenie sobie z tym rdzeniem poradzi. Dobra, to lecimy z rozpaką. Mam nadzieję, że nóż będzie odpowiedni do takich rzeczy. Dobra. Zobaczymy, co właściwie jest w środku. Jak widzicie, jeszcze nie miałem okazji nawet otworzyć tego chłodzenia. Dobra. Na pudełku jak na pudełku. Nic ciekawego. Kilka informacji. Już zobaczymy. To jakaś pewnie instrukcja. O, montażowa. Czyli taki mały wspomagacz. Dobra, tutaj mamy wentylatory. Powiem, że takie całkiem fajne. Bardzo ciekawe mają tutaj profilowane. Tego nie będzie widać, ale same końcówki są trochę tak profilowane. O, widzicie? Końcóweczki to jakie są? Takie są lekko zaginane, profilowane w drugą stronę. No ciekawe. Oczywiście czteropinowe PWM, których pewnie i tak nie użyję, niestety.
No i wszystkie są oczywiście tego samego typu, też z profilowanym, o tutaj tym brzegiem. Może troszkę tutaj odsłonię, będzie lepiej widać. O, trochę jaśniej, dobra. Tak, czyli mamy raz, dwa, trzy wentylatory. To są jakieś, aha, to jest kabel zasilający. Tutaj jest do pompki. Kurczę. Ten autofokus mnie to irytuje. Tu jest do pompki, do podłączenia do płyty głównej. Wtedy tutaj mamy do jakieś zasilające właściwie. Do czego to będzie? Aha, okej, no dobra. Się wyjaśniło, jak to otworzyłem. To wpinamy w pompę. Tu pod procesor. Jeżeli oczywiście dajecie to na chłodzenie procesora, czego ja tego nie daję. Tu jest zasilająca SATA. No i plus wyjścia do wentylatorów. Dobra. Tylko coś tu ciekawego zauważyłem. Tutaj jeden jest... To wygląda, jakby to było do podpięcia RGB. Nie wiem, czy to będzie widać. No chyba tak. Chyba to jest pod RGB do podpięcia. Dobra, tutaj jest zestaw montażowy pod AMD i pod Intela. W drugim filmie tam pokażę, jak to będę montował na karcie. Dobra. Ok, to teraz zobaczmy sobie, jak wygląda sama chłodnica. Dobra, no to chłodnica jak chłodnica z napisem NZXT tutaj w tej części. Niestety jest aluminiowa. Bardzo ubolewam, bo fajnie gdyby była miedziana. Jednak odprowadzanie ciepła byłoby dużo bardziej efektywne.
Mogę tylko dodać, że jest olbrzymie po prostu, jeśli chodzi o ten wyświetlacz, po prostu jest wielki. Oplot węży. Bym powiedział, że no nie są super giętkie, ale też nie są jakieś mega sztywne. Tu jest sama blokopompka z nałożoną pastą, którą prawdopodobnie, znając mnie, to i tak zdejmę, bo wolę swoją. Tak to wygląda. Ja wam tylko pokażę dla porównania tak szybko, jak to wygląda wielkość tej pompki względem chłodzenia z wyświetlaczem OLEDowym z Asusa. Tutaj z jednej strony jest Asus Ryuo, a z drugiej strony mamy NZXT Z73. Teraz tak. O Jezus, jak to tu porównać? Zróbmy tak. Porównamy sobie blokopompy z wyświetlaczami. Z prawej Asus, z lewej NZXT. No, chyba raczej różnicę będzie no widać już gołym okiem. Pamiętajcie też, że wyświetlacz w Asusie jest prostokątny. Tylko nie wiem, będzie go pod kątem widać. On nie jest na cały wyświetlacz. Czy będzie widać? Tak zrobimy, żeby może było widać. Może być też zarazem ciężko. Dobra, więc tak wygląda rozpaka NZXT Z73 z wyświetlaczem LCD. Co do porównania z Asusem, jest to identyczna chłodnica, czyli wykonanie z aluminium, wymiarowo 27 mm grube, 127 szerokie, tyle że się różni długościowo, wiadomo, bo jest dwa wentyle, a trzy wentyle. Długość wężyków jest identyczna jak w Asusie Ryuo, czyli 400 mm, 40 centów. Jedne i drugie są w fajnym oplocie, także wygląda to dość tak estetycznie. Największa różnica to jest gwarancja. Na NZXT macie 6 lat, natomiast na Ryuo Asusa macie tylko 3. Więc to jest, trzeba o tym po prostu pamiętać, że to jest dość spora różnica. Z takich większych różnic to tak jak mówię, wyświetlacz LCD w Asusie OLED o maksymalnej rozdzielczości JPEG, jeśli byście chcieli go tam wpakować, to jest 160 na 180, natomiast jeśli chodzi o NZXT, to macie dużo większe, bodajże jest 360 chyba na 360, nie, 320 na 320 pikseli, więc jest spora różnica, z czego wyświetlacz w Asusie jest prostokątny, A z tego co widziałem, w NZXT jest okrągły. Pewnie też dlatego jest taka potężna cena. Jeśli chodzi o wentylatory, w Asusie są ich wentylatory, które wyglądają właściwie kopia totalna NF-F12 Noctuy. Natomiast w NZXT, jak widzieliście, są takie fajne profilowane, to są też ich dedykowane wentyle. Jedyne co można im tylko jeszcze przy porównaniu, NZXT ma niższe obroty, jeśli chodzi o wentyle, bo mają maksymalnie chyba 2000, natomiast Asusy mają 2500 obrotów, więc jest tutaj spora różnica. Natomiast jeśli chodzi o maksymalny przepływ powietrza, można by się było domyśleć, NZXT będzie miał mniejszy, czyli 73 CFM, natomiast Asus ma 80 CFM, ze względu na to, że po prostu szybciej się kręcą wentyle. No dobra, no to właściwie na rozpakę to by było wszystko. Na kolejnym filmie zapraszam, będę robił montaż na karcie graficznej, na RTX 2080 Ti. Tak jak powinno to być, czyli z radiatorkami na pamięciach, z sekcji zasilania, więc będziecie mieli jakiś tam odnośnik, gdybyście w razie chcieli sobie coś takiego porobić. Dobra, dzięki bardzo. Trzymajcie rękę na pulsie i zapraszam na kolejny film, który powinien się pojawić jakoś niebawem. Dzięki, hej! Kurde, wydaje mi się, że trochę za dużo zamówiłem tych radiatorów na tą kartę. Ale cóż, przynajmniej nie zabraknie. Release the Kraken! Release the Kraken! Release the Kraken! Robię wstęp!
No. No, łap.
No. <laughs>
Łap.
To dawaj, żeż!
No. Leć za kijkiem.